Prostujcie drogę Panu, przygotujcie ścieżki dla Niego. To jedno z tych zdań, które niewątpliwie najbardziej kojarzą się nam z czasem Adwentu, jaki właśnie przeżywamy. Dziś druga niedziela tego szczególnego okresu liturgicznego, który ma nas przygotować nie tylko do zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, obchodzonych przecież każdego roku w tych samych dniach, o których przypominają nam kalendarze, ale jeszcze bardziej jest to czas, który ma nam przypomnieć, że Chrystus powtórnie przyjdzie na ziemię. A tej daty nie znamy i nie powie nam o niej żaden z kalendarzy. Dzień, w którym wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. To będzie dzień, w którym, jak w dzisiejszym drugim czytaniu mówi święty Paweł w liście do Filipian, zostanie dokończone w nas dobre dzieło zapoczątkowane przez Ducha Świętego. Dzień, w którym wydoskonali się nasza miłość, dziś może jeszcze skażona egoizmem, tym wszystkim, co jest widzeniem samego siebie, swoich potrzeb, tego, co jest ważne dla nas tu i teraz, często bez odniesienia do perspektywy wiecznej, do tego, czego pragnie od nas Pan Bóg. Dlatego święty Jan Chrzciciel pragnie obudzić nas dziś z takiej duchowej drzemki, w którą bardzo łatwo zapadamy. Liczne obowiązki, aktywności, pogoń za tym, co dziś wydaje się cenne, ale jutro może nam zostać odebrane i nie będzie po tym żadnego śladu. Powtarzając bardzo mocno i zdecydowanie wezwanie proroka Izajasza do tego, by przygotować drogę dla nadchodzącego Pana, by prostować ścieżki. Święty Jan Chrzciciel, ten, którego imię oznacza Bóg jest łaskawy, przypomina o potrzebie skruchy, nawrócenia, zmiany życia, której zewnętrznym wyrazem jest udzielany przez niego chrzest. Spróbujmy więc w tym drugim tygodniu Adwentu bliżej przyjrzeć się postaci świętego Jana Chrzciciela, jego bezkompromisowości w wypełnianiu woli Boga, czyli po prostu świętości, do której mamy dorastać przez trudy i radości adwentowego oczekiwania. Maranata, przyjdź Panie Jezu.